Ogłaszam Dzień Kobiet w październiku. Właśnie tak, robię sobie Dzień Kobiet, więc chłopaki niech nie liczą na obiad. Bo ja dzisiaj jak dama wypoczywam z kawusią przed ulubionym serialem, a za chwilę idę do fryzjera. Bo kto powiedział, że kobieta ciągle musi sprzątać, prać i gotować?
Po drodze jeszcze wyniosę śmieci, żeby nie było, że już zupełnie nic nie robię. Chociaż tak naprawdę nigdy w życiu mój mąż nie miał do mnie pretensji, jeżeli czegoś nie zrobiłam. Ja mam bardzo wyrozumiałego męża, bardzo fajnych chłopaków w domu i właśnie takimi wspaniałymi ludźmi należy się w życiu otaczać. Spacerkiem dotarłam do fryzjerek, moich ulubionych zresztą, do których chodzę od lat. Wizję swoją przedstawiły, porządnie się mną zajęły. No i jestem ciekawa, jaki z tego kolor wyjdzie. Miałam jak kameleon zmienić kolory na barwy jesieni. Czy się uda? Oglądaj i powiedz mi, jak tobie podoba się moja nowa fryzura. Bo mnie osobiście podoba się w dechę. Jestem bardzo zadowolona z cięcia, jestem super zadowolona z koloru. Od dwudziestu lat takiego nie miałam, ale naprawdę jest rewelacyjny. Ja mam odwagę, by zmieniać kolor włosów i fryzurę, bo wychodzę z założenia, że włosy nie ręka odrosną. A ty jakie masz do takiego tematu podejście? A wracając do koloru, zobacz, jaki przecudny. Ja jestem nim naprawdę zachwycona. Teraz lecę jeszcze szybko do apteki, do piekarni po pieczywo, a po drodze nagrywam filmik, jarając się tym kolorem. Dobra, nie ma co, bo zaraz trzeba lecieć po młodego do szkoły. No, ciekawe, co dzieci powiedzą, gdy mamę zobaczą w takiej nowej odsłonie. Bo mężowi to na pewno się spodobam. Zresztą nie miałby odwagi powiedzieć, że jednak źle wyglądam. A czy twój mąż jest na tyle odważny, by powiedzieć, że źle wyglądasz? Albo że troszkę ci tyłek urósł? Mój na szczęście nie ma w sobie tyle odwagi i zawsze mówi, że jestem śliczna w każdym kolorze i w każdym rozmiarze. Bo każda z nas jest piękna, bo każda z nas jest śliczna i każda powinna siebie kochać taką, jaką jest. Bez żadnych kompleksów. Pamiętaj, życie masz jedno i przeżyj je tak, jak ty chcesz, a nie tak, jak inni tego od ciebie oczekują. Bo to ty masz być szczęśliwa, oczywiście nie robiąc krzywdy drugiej osobie. Życzę tobie udanego dnia.